Trenerze, rozmawiamy chwilę po zakończonym spotkaniu zwycięskim trzy dwa z Pisą Barczewo. Jak pan oceni to spotkanie?
Znaczy, w meczu nie chciałbym oceniać, może bym powiedział tak, że jesteśmy dzisiaj tylko zadowoleni z tego, że wygraliśmy mecz i nie złapaliśmy żadnych kontuzji i, i z tego, że, że yy, właśnie po, po wcześniejszych urazach yy, zaprezentował się dzisiaj Adrian Korzeniewski, yy, młody zawodnik z juniorów, Bartek Wójcik i myślę, że chyba to jest tylko to pozytywne z tego meczu. Tak jak zaznaczałem i uczulałem moich zawodników, puchary rządzą się swoimi prawami, zwłaszcza na, na tym etapie gry przedwstępnej, więc tutaj nie ma co lekceważyć żadnego przeciwnika, bo, bo, bo naprawdę te zespoły potrafią się spiąć na tyle, że, że są w stanie gdzieś tym zespołom z wyższej ligi w tej, w tej grze przeszkadzać i też uzyskiwać korzystny wynik, czego dzisiaj, czego dzisiaj byliśmy zresztą świadkiem na, na boisku.
W dzisiejszym spotkaniu też zagra Łukasz Gwiazda w pełnym wymiarze. Jakby pan ocenił jego występ?
Myślę, że myślę, że, że dzisiaj ciężko powiedzieć, że któryś z zawodników w ogóle dobrze zagrał w tym meczu. Uważam, że zagraliśmy bardzo słaby mecz. Każdy z tych zawodników zagrał dzisiaj nie na miarę swoich możliwości. Co prawda stworzyliśmy sobie mnóstwo sytuacji po dośrodkowaniach i trzeba takie sytuacje wykończyć i, i zdobyć bramkę, bo, bo z takim przeciwnikiem, jeżeli, jeżeli traci się dwie bramki, co prawda po stałych fragmentach gry, to, to nie można powiedzieć, że to był mecz udany.
Przed nami mecz w niedzielę z L K S-em Łódź. Czy któryś z zawodników dzisiaj próbowanych przekonał pana i, i zagra w, w niedzielnym spotkaniu?
Tak jak zaznaczyłem, no, no dzisiaj żaden zawodnik nie zagrał dobrego meczu, więc ciężko mi po tym meczu powiedzieć, który z zawodników dostanie szansę w meczu z, z L K S-em.
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję.